Kamera zabrana, sprzęt gotowy, tylko odpalać, zdjęcia robić i kręcić. Mamy latarnię morską. Ale chmury, kurde, jakie. Oczywiście pochmurno jest. Evergreen napis, I don't know what's mean. What's mean evergreen, Basia?
Evergreen, so it stay always stays green. Like you get trees that are evergreen, so that means they retain their leaves throughout the winter, like conifers, pine trees.
Okej. I mapa Harwich. O, Zbitkowi przybyli do brzegu. Dużo muszli tutaj jest. Basia zbiera muszle. Hi, Barbara.
Thanks. Found some oyster shells on the beach.
A ktoś się rozbił. Sesja zdjęciowa skończona, a teraz udajemy się w inne miejsce. Stary budynek banku. No i tutaj statek jaki fajny, czerwony. Na górze jest jakaś jadalnia, coś można zjeść. Taki, taki stateczek. A ta łódka to ja nie wiem, ile ona tutaj lat ma, ile ona tutaj stoi. Cała poszczerbiona.
The best natural haven on the east coast of England.
Molo. Harwich, bardzo małe.
So yeah, so I
Sieci na ryby przygotowane. I kuter. Tak to wygląda. O, ulica czy ścieżka prowadzi tutaj do kościoła. Następna piękna budowla, czyli kościół w Harwich. Ten kościół to się nazywa Saint Nicholas Church.
Car park.
It's museum.
Come in and get a good film.
O, teraz doki z drugiej strony. O strony Nice. To jest właśnie Harwich.
Now, is that coming into Harwich or Felixstowe?
O, tam na końcu z lewej strony właśnie siedzimy. Przyszli wędkarze. Wiem, że w Polsce też tutaj dużo wędkuje osób. Właśnie nie? Właśnie. O, tutaj za mną ferry płynie.
See it?